Jeżeli chcesz regularnie trenować, ale w ogóle Ci się to nie udaje, to proszę Cię, obejrzyj to wideo do końca, bo jest kilka takich błędów, które my, kobiety, niestety popełniamy i dzięki temu nie jesteśmy w stanie regularnie trenować, mieć silne, szczupłe i piękne ciało, o którym zawsze marzymy. Fajnie, że marzymy. Pierwszy z tych błędów to jest to, że trzymamy kilka srok za ogon. Łapiemy kilka informacji od tej trenerki, tego trenera, ten mnie tutaj zmotywuje, ten jest dietetyk, ten coś tam. I dzięki temu mamy paraliż analityczny, nie wiemy, co robić w praktyce. Później oczekujemy od wszystkich, że będą nas wspierać. Przecież już wielokrotnie mówiliśmy im, że zaczynamy od poniedziałku, środy, piątku, 1 stycznia i nic to nie zmieniło, bo nie doprowadziłyśmy tego do końca. Kolejna z rzeczy jest taka, że próbujemy jakichś strasznie trudnych metod, które są dla nas za trudne. Nie jesteś sportowcem, skarbie, więc zacznij od małych, prostych rzeczy i doprowadź to do końca. Jeżeli te wszystkie rzeczy brzmią dla Ciebie faktycznie, ja tak robiłam, to zapraszam Cię i zachęcam, żeby obejrzeć krótkie, niecałe pół godziny darmowe szkolenie. Kliknij w link poniżej, czyli annasosnierz.pl/motywacja. Zobacz proszę to szkolenie, niech to Ci pomoże. Dziękuję.